Witajcie kochani, witam Was w filmiku po ogromnej przerwie i zapraszam na strój e, wyjściowy, na taki outfit wieczorowy, ponieważ wybieram się na kolację i chciałabym Wam pokazać, w co jestem ubrana. I nie przedłużając, e, zaczynając od góry, mam na sobie bolerko, bolerko zakupione w second handzie, ostatni, ostatni mój nabytek, e, z takiego właśnie sztucznego materiału, przypominającego trochę satynę, e, z krótkim rękawkiem, bardzo fajnie wygląda do różnego rodzaju sukienek czy eleganckich bluzek. Pod spodem mam na sobie sukienkę z tegorocznych wyprzedaży, sukienkę z H i M-u na ramionczkach w kolorze kobaltowym, z takim wcięciem pod biustem. Teraz właśnie bardzo dobrze się czuję w tego typu krojach, ponieważ to nie uwydatnia mojego brzuszka. Jeśli chodzi o dodatki, to pod szyją mam właśnie taki srebrny, pseudosrebrny naszyjnik z różnymi zawieszkami, serduszkami i tak dalej, z takimi perełkami. E, Bardzo fajnie e, wygląda i prezentuje się właśnie na, takiej, na takim tle kobaltowym. E, Jeśli chodzi o e, moją biżuterię na rękach, to mam taki srebrny zegarek e, i taką delikatną e, bransoletkę sznurkową, czarną z takimi srebrnymi też elementami. E, Co do pierścionków, to raczej takie skromne, jeden taki srebrny, mój zaręczynowy i moja obrączka. I teraz zapraszając Was ciutkę w dół, mam na sobie e, kryjące rajstopy, ponieważ jak wiecie, w moim obecnym stanie, którego już teraz nie mogę ukryć, e, muszę mieć kryjące ciepłe rajstopki i takowe, takowe teraz posiadam. Oraz buty, buty kupione w tamtym sezonie, ale po prostu jestem w nich zakochana i chyba się z nimi nie rozstanę, bo są nie do zdarcia. Kupione w C C C na wyprzedaży za jakieś osiemdziesiąt złotych. I jeśli chodzi o to, co ze sobą zabiorę, to będzie to moja ostatnia miłość, a mianowicie moja torebeczka kupiona na portalu szafomania kropka p l. Jeśli uda mi się nagrać w końcu dla Was outfit i wszystkie inne urządzenia nie będą mi odmawiać posłuszeństwa, to roz-, będę się nad nią rozwodzić trochę więcej. Natomiast jest to klasyczna, taka karmelowo-brązowa torebka. Świetna, sztywna i właśnie takiej mi brakowało w mojej garderobie. Natomiast co na siebie narzucę, no oczywiście tak nie pójdę. Będzie to płaszcz. Płaszcz z Reserved, który widzieliście w którymś z moich outfitów. Płaszcz dwurzędowy, który teraz fajnie pasuje do mojej sylwetki, ponieważ nie uwydatnia mi brzuszka. Oraz na to komin, żeby było mi ciepło, w, w kolorze takim właśnie bardziej bordowym, bardziej wyrazistym, ponieważ jestem blada i teraz w takich kolorach jest mi dużo, dużo lepiej. Piszcie w komentarzach, czy podobał Wam się ten strój wieczorowy, a ja zapraszam Was już do kolejnych filmików i obiecuję, że będę starać się wklejać je teraz częściej. Wysyłam Wam gorące, gorące buziaki i dziękuję, że jeszcze jesteście ze mną. Pa, pa!